Siemano! Tutaj Kokoszka w Niemczech. Witajcie na moim kanale. Właśnie teraz się szykujemy na Sylwestra. Tu takie ubraliśmy sobie, tak ubrałam sobie taką bluzeczkę. Tu nowe leginsy zakupiłam. Tu mają takie fajne przeszycia. I koronka. Czyli tak, impreza sylwestrowa odbywa się w pubie. W takim mniejszym, też jest ładnie, fajnie, klimatycznie wykonana. Mamy być tam na 19, więc zaraz się szykujemy. Taksówka ma zaraz podjechać, więc czekamy jeszcze na rodziców. Ubiorą się, też zaraz kurtkę ubiorę i zaraz będziemy wychodzić. Nie, Dawid? Tutaj nie robię zdjęcia.
No oczywiście, no. To jest ten Nesquik, wiesz.
To jest ten Nesquik, no i Nesquik biega po pokoju teraz.
To jest znowu z butelki.
Ja to robię tylko filmik. Uuu. Tu. Ej, sexy lady! Up, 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 up. Ej, sexy lady! Up, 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 up. Ej, sexy lady! Up, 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 up. Kasiu! Time. 3, 2, 1. Szczęśliwego nowego roku! Zdrówko! Grzesiu, zdrówko! Tata! Tata też! A mama telefonuje! No właśnie wróciliśmy teraz do domu. Teraz się idziemy raz, dwa wykąpciać. Bardzo fajnie było na zabawie. Pobawiliśmy się. Oczywiście nie było tańców przez właśnie koronę, ale posiedzieliśmy, pobujaliśmy się, muzyki fajne, głośno leciały. Dopiero co przyjechaliśmy taksówką z powrotem, także do następnego odcinku. Trzymajcie się. Nara!